Tak? No. Dzień dobry Państwu, mam na imię Kaziuk, Kazimierz dla przyjaciół. E, takie ładne staropolskie imię, ale to nieważne. E, jesteśmy tutaj w niedzielę wieczorem, godzina około osiemnastej. Tak, godzina około osiemnastej. E, tak blisko trzymam, bo tu mamy trochę problemy ze sprzętem. E, niedziela, e, dziesiąty, dziewiąty, przepraszam, ojej, ósmy, ósmego listopada. E, W najbliższą środę ma być tutaj marsz, jeśli tam e, prezydent Trzaskowski, jego grupa na to pozwoli i tak dalej. No ale gdyby doszło do tego marszu, no trasa jest fatalna. Trasa jest fatalna, można to ludzi ścisnąć na tym moście, z przodu zablokować, z tyłu zablokować, doprowadzić do paniki. Wiadomo, można jakieś, jakieś gazy bojowe, jakieś rzeczy tutaj rzucać, butelki, nie butelki, kamienie i tak dalej. E, ludzie spanikowani, nawet z dziećmi. E, no co, mogą się nawet zdecydować na przekraczanie tych barierek i skakanie do naszej wspaniałej królowej polskich rzek Wisły. Woda, strasznie to hałasują, nie wiadomo co to się dzieje. Jakieś flagi, nie flagi. W ogóle dużo się dzieje w ostatnim czasie. Proszę popatrzeć, Wisła, jak pomarszczona woda. Wiaterek trochę hula, jakaś, jakaś tutaj motorówka pędzi. Nie wiem, czy chcą nas tutaj zgarnąć z tego mostu, no chyba jednak nie. Chyba jeszcze tutaj przestępstwa nie dokonujemy żadnego. Stoją jacyś dwaj panowie, yy, może ryby łowią, ale proszę Państwa, poziom jest niski. Kamienie tutaj yy, pod mostem, no w przypadku skoku to, to praktycznie pewna śmierć, ewentualnie, ewentualnie konanie w mękach, yy, topienie się w rzekach tej, yy, w, w odmętach tej rzeki. Yy, Także fatalny dobór tej trasy, to jest po prostu jakaś paranoja. Panowie narodowcy, czy rzekomi narodowcy, zastanówcie się, co wy robicie, yy, na czyją, na czyj młyn puszczacie te, te, te wody swoje na, narodowe. Co wy chcecie tutaj, na co narazić tych ludzi? Opamiętajcie się. Jeszcze jedno. Czy ten marsz będzie ubezpieczony? Czy on jest ubezpieczony? Czy wszyscy uczestnicy, tak jak jadą w autokarze, czy coś, no porządny organizator ubezpiecza. Czy można ubezpieczyć od jakichś nieszczęść, nieszczęśliwych wypadków w trakcie takiego marszu? Czyli jeśli będzie taki wypadek, że ludzie w panice będą stratowani, będą gdzieś wyskakiwać i tak dalej, w przypadku śmierci rodzina dostanie, bliscy, godziwe odszkodowanie.
Zastanówcie się nad tym, bo, bo tak, tak narażać ludzi nie wolno. No właściwie tyle, tyle mam do powiedzenia. To jest kompletna nieodpowiedzialność, brak wyobraźni lub oczywiście świadome, tendencyjne postępowanie, żeby doszło do jakiejś masakry. Dziękuję.